Hej, hej, witam Cię serdecznie. Tu Grzegorz Jaszewski z grzegorz jaszewski.eu. Dzisiejszy filmik jest o narzędziach, o Facebooku. Tytuł jego: jak zatrzymać odtwarzanie filmów na Facebooku automatycznie. I tak, przechodzimy do naszego Facebooka. W tym momencie do mojego Facebooka. I tak, na Facebooku szukamy ustawienia. Klikamy ustawienia, jesteśmy w ustawieniach. Ja mam po angielsku, jeżeli masz problem, to zaraz mi się to przetłumaczy, będziesz wszystko widział. Potem klikamy w ikonkę filmy i tutaj mamy Auto Video Play i tutaj ustawiamy off albo on. Ja mam ustawiony off, czyli wyłączony. Poza, no te tłumaczenia są troszkę różne, no ale widzisz, o co chodzi. W każdym bądź razie możesz to sobie przestawić na język angielski. Off znaczy włączony, on znaczy włączony. Ja sobie go wyłączam. Miłego dnia Ci życzę, do usłyszenia. Słuchaj, zapisuj się na mój newsletter. Będziesz wiedział więcej i wszystkie ciekawe informacje będą do Ciebie docierały na czas. Tymczasem zapraszam do następnego wideo. Hej!